Dzień dobry, witam wszystkich. Dziś budowa stanowiska do zalewania takich oto drewnianek żywicą. Jak widzieliście na poprzednich filmikach, przyklejałem je po prostu do tej tacki, co jest niepotrzebne. I dzisiaj zbuduję stanowisko, żeby takie drewienka się nie przewracały. Pierwszym etapem jest pomiar. Jedną ręką oczywiście jest trudno. Na 24 cm. Tu już przygotowałem materiały. Jakaś sklejka znalazłem. I listewka. Do tego parę wkrętów i będzie gotowe. Najpierw wyczyszczę jakąś tam sklejkę, żeby jakokolwiek to wyglądało. A później zobaczymy. Przetarłem szmatką wodą. Dużo to nie dało, ale zawsze coś. Teraz wymierzę i wytnę. 24 cm tyle. Tam odmierzę. Ok, tak wygląda wycięta deseczka. Teraz muszę dociąć parę listewek wzdłuż i zamocować je w mniej więcej równych odstępach, w których będą się mieściły drewienka, które zalewam żywicą. Tak się prezentuje po ułożeniu mniej więcej. Teraz będę robił przymiarki. Na pewno muszę, niektóre elementy są cieńsze, inne grubsze. Dlatego będą musiały być inne odległości. No dobra, biorę się za wiercenie i przykręcam. Po zamontowaniu już dwóch szczebelków wygląda to obiecująco. Sądzę po tym, ile to miejsca mam, Te wszystkie elementy. Po prostu ta część mi nie jest potrzebna. Więc musimy się z nim pożegnać. Tak się prezentuje gotowa półeczka w swoim docelowym miejscu. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.